Się tylko klatka piersiowa.
No.
Najpierw na boki,
Noga. Szeroko. No i noga tutaj.
a następnie do przodu i do tyłu.
Mięsień brzucha i nóg. Nie masz wąskiej talii.
Teraz robimy z tego falisty ruch.
Musisz, musisz pokazywać to bar- bardzo mocno tak, na takich skręconych trochę gejowskich pozycjach.
I z krokiem dostawnym.
Dobra, ale no musisz opatentować, jak będziesz napinał nogi. Bo wiesz, ja mam, ja mam swój, ja, ja, mam, ja mam swój, bo mi wychodzi zawsze krawiecki, więc ja staję tak.
Stańcie znowu na całych stopach i włóżcie energię w biodra.
Czasami dopinam hop.
Ja to mam...
Niektórzy...
Najpierw ruchy na boki, a potem znowu do przodu i do tyłu.
U ciebie chyba tak najlepiej wygląda noga. Tylko szeroko te nogi. Pamiętaj, wszystko szeroko, jeszcze szerzej. Stań szerzej na nich.
Teraz wypychajcie biodra tylko w jedną stronę
No. Wydech pełen, jeszcze bardziej. I skosy.
i w drugą.
I skosy. Mocno napinaj tutaj. I nogi pamiętaj.
Dla rozluźnienia pochylcie tułów do przodu, a następnie się wyprostujcie.
Nogi. I tutaj jeszcze wiesz co? Tak za bardzo masz taką tą pozycję tu szeroko.
Teraz ruch w kółko, ale starajcie się cały czas dokładnie
Szeroko?
A, bo wtedy plecy bardziej wyjdzie.
trafiać w pozycję.
Tak, tak. Tu chodzi o to, żebyś był najszerszy na scenie.
Przód, bok, tył, bok.
No ale nogi. O.
I zmiana kierunku.
Możesz sobie zmienić, przeskoczyć. Hop, na drugą.
Ta jest bardziej docięta.
Wyobraźcie sobie, że wasze ręce sterują kolanami.
Ale zobaczysz, zobaczysz co wyjdzie.
Najpierw powoli,
E, a weź jeszcze... Kurwa, zapomnieliśmy jedno.
Biceps.
Triceps.
a następnie szybko.
No. A wiesz jak triceps?
Też z przejściem chyba.
No ale, ale wiesz jak te nogi?
Zmiana stron.
No, kurwa, to noga jest tutaj.
Nie, to widzisz to...
Dodajcie ręce.
Czekaj, ja pokażę ci z prawej. To jest takie coś. Tu odwrotnie. Tą nogą wypychasz sobie dwójkę i tutaj dopinasz łydkę. Tą łydkę. No. To ugnij to stopę.
Teraz ten sam ruch, ale szybsze zmiany.
Czekaj, bo na drugą stronę.
Stopa do stopy i zmiana kierunku.
Ja kurwa na to nie umiem. No.
Teraz dla większej dynamiki uginajcie ręce, jakbyście coś dociągali do siebie.
Bo tutaj tą nogę musisz troszeczkę dalej. Skręconą. No. I łydka. Tam musisz być mocno na palcu, żeby łydka była jak najbardziej napięta.
Dla rozluźnienia ręce w górę i krok dostawny, czyli step touch.
Ja bym równowagi nie utrzymała chyba.
Tak, ale
No,
Cały czas na zmianę w
tutaj
ciężko jest.
prawo i w lewo.
wciskasz.
Mocno w silera.
Teraz podwójny krok dostawny, kroki na step, touch, step,
No i ugnij się na tej nodze trochę biodrem do tyłu. O!
Tak jak ja na przykład y, z prawej strony
touch. Ręce zostają w powietrzu.
A łydka?
dobrze pozycję bokiem, a żeby
Dodajemy niewielki
Kurwa, nie mam
zrobić z lewej,
podskok.
słabości tej, koordynacji, nie?
za cholerę, no po
Wiem.
Zaciągajcie
prostu jest tak
Ciężko utrzymać
prostymi
ciężko, że tak.
równowagę.
palcami.
Widzisz? Jeszcze bardziej musisz się tu skręcić. Patrz, jak robisz tu, to ty jesteś tak.
I ręce z powrotem do dołu. Znowu obrót z ruchami bioder.
Aha. A musisz hop.
Zmiana stron. Po obwodzie ósemki.
Kurwa, nie mogę złapać równowagi, jebany.
Ale spoko, ja wiem, o co chodzi. To jest przejebane.
Teraz łączymy ruchy bioder na boki z prostymi krokami.
Brzuch. Tak, tak. Tutaj się mocniej skręci, napnij.
Dwa razy do przodu i dwa razy do tyłu.
Widzisz, brzuch ci wychodzi, więc żebyś tu tą talię miał bardzo wąską. Aha. A, jeszcze co? Jak przy tej pozycji napinasz tą klatkę.
No tak samo przy klatce, nie?
Tak, robisz tu, to tu się
Bokiem.
Teraz tylko krążenia bioder na zmianę.
skupiasz na tym, a tą klatkę dopinasz.
Tak jest!
A nie, nie zdołasz złapać tak?
O tak? W ten sposób?
No i tu na nadgarstku. Ale bark do tyłu.
Teraz prawa noga do przodu i kołysanie biodrami.
Nie, teraz, teraz wiesz, jesteś klatką, a ty masz pokazać triceps.
Jednocześnie ręce idą z dołu do góry nad głowę.
No. Widzisz? Tutaj. Z czym ty robisz problem? Stajesz tak. A hop.
Na koniec powtórzymy oba ostatnie ruchy.
Żebyś ten bark tutaj odsłonił.
Najpierw krążenia bioder,
Tu.
Jakie pręgi na barku.
Wejdź, wejdź tam na triceps.
Strasznie.
No. Pamiętaj, wyprostowany łokcie. Brzuch ciągnij. No. I te nogi musisz być bardziej ugięty na tamtą, żeby pokazać.
a teraz kołysanie.
Jeszcze mniej. Ugnij kolana bardziej. No.
Kurwa.
No wiem, ciężko utrzymać na
Kur... Skurwysyn.
Tu, tu fajnie jest podpięta łapa, ale ten triceps musisz cały czas mieć napięty.
Ktoś tu będzie równowagę ćwiczył w domu na jednej nodze.
No, stań teraz tu.
Nie robiło się kurna bocianów w
Świetnie! Rozruszaliście całe ciało.
Dobrze, tylko wiesz co, musisz się trochę
przedszkolu.
Jesteście gotowi na następne wyzwanie.
Nie wiem, jak tu jesteś rozciągnięty. Ja dosyć dobrze byłem, więc ja sobie potrafiłem stanąć nawet tutaj, tak, a tu
No.
Czas na trening rąk.
się skręcić aż tu.
Są one mocnym środkiem wyrazu, bardzo ważnym w
Wiesz, o co chodzi?
Czy ja wyłączę nogi na razie, dobra?
tańcu. Zaczynamy spokojnie.
No.
Step touch.
O, widzisz?
Teraz skrzyżowanie i rozkładanie przedramion w rytm kroku.
Tutaj musisz to pokazać, ale równocześnie triceps.
Najpierw tylko w dole, a teraz unieście ręce powoli nad głowę.
No i pamiętaj to, że sędziowie są od tamtąd do tamtąd.
Teraz potrząsajcie dłońmi na zewnątrz nad głową.
Więc jak to pokazujesz, to jedziesz, kurwa, ja zrobiłem tak.
Najpierw jednocześnie z rękami porusza się prawe biodro, a potem lewe.
Hop. No i musisz coś zrobić, żeby to ukryć.
Potrząsajcie dłońmi, jakbyście chcieli je otrzepać z wody.
Tutaj, tu, tutaj te, te mięśnie najszersze,
Sześć razy, a potem na
Proszę
kurwa.
krzyż i na zewnątrz.
tutaj do nas, my jesteśmy sędziny.
Tak trzymać.
Ten triceps musisz poćwiczyć, wiesz? Ogólnie to wszystko spoko, no i pamiętaj, jak, jak, a, a line-up? Jak, jak masz line-upa, masz napiętą dupę, bo ja na przykład jak line-upa robię, to ja cały czas muszę, ja się męczę przy nim, bo staję cały czas tak.
Jezu, jak roboty, co? Babskie też nie jest takie, powiem ci, łatwe, jak chce się tak, yy, no ładnie tak zrobić, żeby to wszystko
Słuchajcie się
Żeby
płynnie z pozycji
muzykę i
nogi były
na pozycję, to
stań.
szeroko i stoję tak.
no, za cholera.
Ja mam cały czas napiętą dupę przez to. I dlatego ja się męczę
Jest.
Ręce w górę
w line-upie. Jeżeli potrafisz napiąć dobrze nogi, a wyłączyć dupę, to zajebiście.
i w dół.
No i pamiętaj, że wszystkie pozycje to stoisz przodem, masz tak szeroko stanąć, ale tak, żeby ci się tu dziura nie zrobiła.
Znowu w górę i w dół.
Ale stoisz pochylone, czy raczej prosto?
Kołyszcie rękami nad głową na dwa tempa, w
No chyba jestem niżej, nie?
Prosto.
prawo i w lewo.
Tak, ale to wiesz, to wystarczy takie coś zrobić.
Teraz w dole.
Ale tu jesteś mocno wyciągnięty, żebyś stał tak kurde.
Znowu w górze.
No, ale zobacz, tutaj robi ci się trochę dziura.
I znowu w dole.
Ty musisz zrobić hop.
Zatrzymajcie się i skierujcie wzrok do przodu. Rozłóżcie szeroko
Widzisz? To jest ta
Aha, tak
ręce, a następnie
różnica.
jakby skręcam stopy,
dociągnijcie je z
Tak.
nie?
powrotem do ciała.
Tu żebyś nie, nie miał dziury.
Teraz krążenia dłoni.
A pamiętaj, jeszcze tam zejdzie w chuj wody.
Z krążeń dłoni robią się krążenia przedramion.
Stamtąd.
Uwaga, łokcie zostają w górze.
Ale line-up jest fajny. A spróbuj się wyciągnąć jeszcze bardziej.
Teraz tylko jedna strona. Krążenia przedramienia.
Ty, ale ty się nie możesz przy tym spinać.
I zmiana.
Bo to stoisz tak około dziesięć minut na
O!
Poczujcie, jak wasze ciało zaczyna falować.
serio. I cały czas, wiesz, trzymać.
No wiem, kurwa, to...
Jak będę, to ja się będę darł.
Spoko.
A
Że, żebyś trzymał
Zobaczymy,
teraz oba
długo.
jak to będzie. Na
Bo
ręce z jednej
razie to wiesz.
nogi później ci będą uciekać, każdemu uciekają.
strony. Tułów też się rusza.
Bo się męczą, kurwa.
Ciało przypomina falę.
No, czuję dwugłowy. Chuj teraz.
Dwugłowy. Musisz, a jeszcze jak stajesz sobie tyłem, spróbuj sobie, ja miałem taką metodę. Hop.
Teraz opuszczajcie ręce z nad głowy wzdłuż ciała.
Wtedy umiałem bardzo dobrze dopiąć dwójkę.
Ciało tworzy
No wiem, czuję.
To jest taka, wiesz, według mnie.
wielką falę.
Bo ja tak jak stanąłem nogą do tyłu, to ja nie umiem jej dopiąć.
I powtórka.
Tak po prostu, wiesz, niektórzy tak stoją i hop.
Freestyle.
Ja musiałem sobie zrobić kółeczko i hop. Wtedy umiałem dopiąć dupę i dwójkę.
Dotknijcie swojej ręki. Teraz szeroko i ręka szybko z powrotem.
No. I tu jest teraz dobrze i tu jeszcze musisz dopiąć. Jeszcze bardziej musisz ją ciągnąć do siebie. Stopę.
Teraz krążenia rękami nad głową.
No.
Najpierw powoli, potem szybciej.
No i teraz jest ok.
Opuśćcie ręce przed klatkę piersiową.
Lewy biceps musisz, lewy biceps masz płaszczy.
Cały czas krążenia.
Wiem, jest mniejszy.
Teraz znów nad głową.
Płaszczy.
Ogólnie dotąd, no.
Jeden jest bardziej okrągły, drugi jest płaszczy.
A następnie szybko przed klatką piersiową.
Ale ogólnie to ok. I tutaj nałóż się kurwa z całej siły, nie?
Jedziemy dalej. Potrząsajcie dłońmi na wysokości barku.
Wbijać się, pięści.
Tak, po prostu stajesz sobie tu i hop.
Powachlujcie się trochę. Najpierw prawą dłonią, teraz zmiana.
Jak to zrobisz, to potrafisz naprawdę zmniejszyć tą talię w chuj.
I przy biodrze.
Tak. I pociągnij tu i hop. No i tu jest zajebiście, nie?
Teraz wachlujemy obiema dłońmi od bioder do głowy.
No i jeszcze jak tu napinasz, pamiętaj tu, żeby napiąć.
I z powrotem do dołu.
O, widzisz? Ja to ca- czasami mi uciekało.
A teraz szeroko na zewnątrz i z powrotem.
To jak tu napinasz, to właśnie jeszcze tu łapę dopnij. Wtedy widać dobrą separację na łapie. No.
Zatrzymajcie łokcie w powietrzu.
Ale potrenuj sobie, jeszcze się tu pewnie
Przedramiona szeroko.